A póki co wydupiamy tutaj. Pchniemy jeszcze trochę fabuły do przodu i będziemy, myśleli, powoli kończyć.
Mimir, dlaczego masz w oczach kryształy z Bifrostu?
Na dzisiaj.
To podarunek od gigantów. Tak dużo podróżowałem między światami, że uznali, że wygodniej będzie wprawić mi kryształ w oko, bym go nie zgubił.
Bolało?
Nie! Przezornie obaliłem przed faktem 16 kufli piwa morskich dziewic. Tak się uchlałem, że chciałem przekonać gigantów, by wstawili mi kryształy w sutki. <laughs> Prawie mi się udało.
<laughs>
Wyobrażasz sobie Mimir o cycach z Bifrostu? <laughs> To były czasy. <laughs> Dobrze, dobrze, już przestaję.
Ej, to było niezłe akurat. Ja bym to zobaczył, tak to be honest. Cześć chłopaki, wróciliśmy. Nara chłopaki, już wychodzimy.
O, niezłe.
Nie, wait, zaraz, gdzie? Moment. Dobrze idę, źle idę? Dobrze idę, okej, dobra. Co nam to otworzy, przepraszam bardzo.
Runa Tyra. To jest to.
O, klimatycznie.
Jesteśmy w środku, ale co to za miejsce?
Wiem tyle samo, co ty, braciszku.
Jazda!
Klimacik robi na pewno.
Drzewo! Trafiliśmy pod komnatę podróży, ale czemu podłoga jest na suficie?
Te drzwi światów zdają się odzwierciedlać te z góry.
Okej, co my tu będziemy robić? Coś ty Tyr wykminił tutaj, przepraszam bardzo.
Co jest tam na górze?
Tam w górze Tyr użył identycznej magii do ochrony czarnej runy. Może w środku coś znajdziemy.
Ha! Przy drzwiach do Jotunheimu!
Ciekawe, tylko czy możemy się tam dostać?
Nie stąd.
Dokąd to prowadzi?
Okej. Nie jestem pewien, co tu się właśnie wydarzyło. A tu coś się otworzyło.
No proszę, jedno sanktuarium w drugim.
Te gobeliny to znowu dzieła gigantów. Tyr musiał im się naprawdę przysłużyć.
Halo, halo, mosi, mosi.
Chłopcze, to runa do Jotunheimu?
Dokładnie. Spójrz! Jesteśmy po drugiej stronie.
Drzwi do góry nogami.
Wymyśliłeś coś?
Cofnij się.
Dobra.
Oj, mam złe przeczucia.
Ło!
Okej, można i tak.
Niezwykłe. Cały pokój jest umieszczony na jakiejś osi.
Po obu stronach są łańcuchy. Bez nich...
Możemy obrócić świątynię.
Dobra!
Że co zrobić?
Obrócić świątynię. Nie słyszałeś? To tylko jeden z moich powalonych pomysłów. Przyzwyczaisz się.
Niech to! Coś się dzieje! Dobra, chyba nie atakują.
Chłopcze, na posągach.
Widzę. To pustka.
Brzmi strasznie.
I ani trochę zachęcająco.
Przed początkiem i po końcu, nic pomiędzy, w cieniu i słońcu. Auto.
Jesteś pewien, że obrócenie świątyni to jedyny sposób na dotarcie do celu?
Mówiłeś, że będzie droga.
Możliwe.
Świątynię można obrócić.
Więc obracamy świątynię. Z tą logiką nie można się kłócić.
Prawda?
Nie wiem, co się stanie, gdy od tak odwrócimy do góry nogami pokój połączony z pozostałymi światami. Ale ciężko sobie wyobrazić, że to doprowadzi nas do Jotunheimu.
Chętnie się przekonam.
Cóż,
Ej, kto nie ryzykuje, nie pije szampana, tak?
jesteście równie szaleni.
W najgorszym wypadku zginiemy. Co to dla nas?
Popatrz. Kolejny.
Nazywał się Bergelmir. Mama mówiła, że był królem gigantów.
Tak, był królem, ale nie tylko.
Chyba miał sporo dzieci.
To, braciszku, grube niedopowiedzenie.
Nie żyje, a nikt go nie zabił. Czy oni umierają ze starości?
Tak bywa, chociaż raczej tylko w legendach.
No okej. Dobra, co my tu mamy w ogóle? Co tu się dzieje?
Złożona z posągu?
To chyba nie takie, które ożywają, jeśli się o to martwisz. Tyr często mówił, że w świecie pokoju jedyni potrzebni mu żołnierze byliby posągami. Niech spoczywa w pokoju, ale skubaniec podchodził do wszystkiego na poważnie, nie?
O, kolejne machiny śmierci. Cudownie.
Tak sobie pomyślałem, bracie, może chłopak poniesie mnie przez jakiś czas.
Żebyś to przegapił? Nie.
To cię bawi, prawda?
Absolutnie. Dobra, wait, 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 wait. Chyba wiem, o co chodzi. I mi się to chyba nie do końca podoba. A może? No, trochę chujowo mi to wyszło, nie powiem. Jolo! Dobra, to był zły pomysł. To był bardzo zły pomysł. Co ja robię? Dobra, nie jestem pewien, co ja tutaj właściwie kombinuję, tak na dobrą sprawę.
Kombinuję jak jeleń pod górę. Ale jestem coraz bliżej. I styknie. Moment, niech to odjedzie sobie gdzieś jakieś takie fajne, bezpieczne miejsce. Dobra, niech nawet będzie to z tej strony. Czy włożenie tego tutaj coś mi da? Da mi skrzynkę. Zawsze coś. Ja skrzynki bardzo chętnie zawsze przyjmę. Cóż to takiego jest, przepraszam bardzo. Okej. Ma mocniejsze jebnięcie, to mi się podoba. Mocniejsze jebnięcie zawsze przyjmę. To trzeba chyba zasilić. O!
Łańcuch! Udało się!
Pora brać się do roboty, bracie.
A tu co mamy?
Możemy odczytać runy z Niflheim.
O!
Jest też runa podróży. Idziemy?
O proszę! Nowy świat do zwiedzania.
Póki nie nastaną dobrzy bogowie.
No to sobie poczekamy.
Nie. To oni czekają na nas.
A, dzień dobry. No tego się nie spodziewałem. Chodź tu. Albo inaczej, bąk. O, małpiszon przylazł.
Ogień! Uwaga!
Au. Ała.
Josta!
Dużo jeszcze tego?
Więcej wrogów z lewej!
A mogłoby ich być mniej, dziękuję.
Za tobą!
Au. Już? Chyba jednak nie. Teraz chyba już. A tu coś się zmieniło.
Za tobą!
Znowu pułapka! Come on!
Kurwa, ja tu nic nie widzę! Gorące, gorące, gorące!
Chodź. Drugi łańcuch czeka.
A tu drugi jest jeszcze! To w sumie tak sobie myślę, że to jest dobra okazja, żeby nie zrobić nic. Ja będę, że się cofnę i będzie można ewentualnie się rozejrzeć dookoła, ale jednak nie.
W życiu potrzeba urozmaicenia.
Ej, się tak nie mądrzyj, co Mimir? Dobra, to zamroźmy. Albo nie, nieważne, nieważne. Ała!
Bracie, wstawaj, bracie!
<laughs> Myślałem, że się najpierw zdąży otworzyć, a później to się ewentualnie zamknie. No, trochę tego nie przemyślałem, Imo. Da się tam gdzieś wcisnąć ewentualnie? Nie. Kurna. A, zdążyłem! Fuck it! A! Kurwa mać! Nie tak to miało wyglądać. Dobra, jak go na przykład bym przymroził na dole? Kurwa mać! Mogę się wdrapać na górę na przykład? Nie.
Okej. To już coś mamy. I jazda! Okej. Połowa za nami. Jest git. Uuu, ręce. Coś fajnego? No tak średnio bym powiedział. To sobie wezmę, chociaż nie jestem pewien dokładnie po co.
Nienawidzę tego momentu.
Wiem.
Truma!
Okej. To się widzę podnosi wyżej. Czy to mnie zabije, jak będę wyżej? Nie, nie zabije mnie, jak będę wyżej. Dobra, chyba wiem, o co chodzi.
Nie wierzę, jesteśmy tak blisko.
Dobra.
Nigdy w to nie wątpiłem.
Pewnie.
Jakoś się udało. Obstawiam, że całkowicie na styk i prawie zginąłem, ale się udało. Symbol męstwa.
Zostawcie ich w spokoju.
Zdecydowanie nie chodzi o nas.
Teraz pytanie brzmi, jak wrócić bezpiecznie na górę? Znaczy na górę jak na górę, na drugą stronę. No kurwa mać.
Kurna się musiał odwinąć 50 razy. A, dobra, chrzanić to. Palimy ile można.
Przybiliśmy się!
Okej.
Tak, daj im po...
Zdążyłem. Nice. Ale coś tu już wylazło.
Wróg padł!
I chce mnie bić. Okej, dobra. Połowa drogi za nami. Jeszcze niestety drugie tyle.
Uważaj, ojcze!
Op. No ty mendo ruska! Czemu on mógł do mnie kurwa z tą tarczą doskoczyć, a ja do niego nie mogę? Jaki bullshit jebany!
Uważaj!
Dobra, przetestujmy nowy atak. Zacnie.
Chłopcze, pora obrócić świątynię.
Tak? Tak jest.
Przestańmy w kółko mówić obrócić świątynię. To zaczyna brzmieć jak coś normalnego.
No bo to dla nas też normalne. Mówisz tak, jakby to było coś dziwnego. Dobra, mogę stąd wyjść na przykład? Nie, nie mogę, okej.
A powinienem chyba móc stąd wyjść. A teraz mogę, bo gnojka nie było.
Bracia, wiem, co obiecałem, ale na wypadek, gdyby się nie udało, pamiętajcie. Tyr miał ważny powód, by stworzyć te przeszkody. Utrzymał Odyna z dala od Jotunheimu, ale światu daleko do pokoju.
Nie, ale wciąż jest nadzieja. Pomagamy sobie nawzajem. Tworzymy jedność. To miała nam przekazać runa na drzwiach. Kroczymy ścieżką Tyra.
Głębokie. A czy ja mogę stąd ewentualnie, potencjalnie, gdybym chciał na przykład, no nie wiem, wyjść? Czy jest to dla mnie możliwe? Cześć, dzień dobry, witam ponownie. Akurat będę szczery, przyszedłeś na moment, w którym za chwilę będę kończył, ale witam ponownie. Dobra, czy ja stąd mogę wyleźć w jakikolwiek sposób? Mogę stąd wydupić. Tak, bo mogę stąd wydupić. Tak, mogę stąd wydupić, dobra. To w takim razie to myślę będzie na dzisiaj na tyle. Tak więc jeśli chodzi o YouTube'owych, którzy będą oglądali to w formie odcinka, wiem, że się nie powitałem po raz kolejny. Tak więc, no, shit happens, tak więc się przynajmniej z YouTube'owymi pożegnam. Tak więc mam nadzieję, że ten zestaw odcinków i ten oczywiście ostatni na ten tydzień się wam spodobał. Przypominam, że jutro o 17 będzie na YouTubie oraz na Twitchu livestream, tak więc jeśli chcecie to zobaczyć na żywo, to zapraszam. A tymczasem mi się widzimy już wkrótce, tak więc do zobaczenia, do usłyszenia, trzymajcie się, na razie, cześć!